Nigdy. Nie będę grał w Warzone'a. Poniosłeś klęskę, wasza królewska mość. Będę grał w Fortnite'a, tak jak kiedyś mój ojciec.
Niech więc tak będzie, Fortnite. Skoro nie chcesz grać w Call of Duty, zostaniesz odfortnite'owiony. Młody bambiku, dopiero teraz po jednej gierce zaczynasz rozumieć. Twój mizerny Fortnite jest niczym wobec Warzone'a. Płacisz cenę za brak V P N-a.
Ojcze, błagam, przecież też kochasz Fortnite. Pomóż mi.
A teraz, młody Skywalkerze, zbanuję cię. Warzone! Warzone!
Za Fortnite!
Kurwa debilu, pojebało cię! Tak dobrze się bawiłem! Puszczaj mnie! Nie, nie puszczaj jednak! Nie!